Witam was bardzo serdecznie, bo zacznijmy od razu, co jest. To jest serwer Minecraft, a dokładniej serwer bukkit. Jesteśmy na razie na spawnie, a oczywiście spawn jest w budowie. Tak, on wygląda mniej więcej tak ze środka, a tak z zewnątrz. Tu oczywiście jest taki obrazek, a dokładniej nie wiem. Znaczy, wiem, to jest po prostu jakiś obraz, tam dalej buźka, nie wiem, co to znaczy. Znaczy, wiedziałem, ale zapomniałem. Dalej mamy arenę, na arenie będą eventy, w tym inne konkursy. Dalej co mamy? Tak, oczywiście działki. Działki są 22 na 22. Działki będą dorobione. W górę 45, na dół 35. Jeśli chcemy powiększyć wysokość na dół, wystarczy napisać do admina, a on ci pomoże, ale to kosztuje. Nic nie jest za darmo, pamiętajcie. A teraz mamy money. Właśnie. Za co kupujemy i skąd bierzemy kasę? To jest bardzo proste. Zobaczcie sami. Skaczemy po melonach? Nie. Oglądajcie, to się dowiecie. Może włączę noc, żeby się lepiej dowiedzieć. Pierwsze co to mamy jobs. Plugin daje pracę nam. Pierwsze co mamy jobs, browse. Inaczej są wszystkie prace, które jeśli chcemy jakąś pracę, to weźmiemy ukośnik jobs, spacja join, spacja praca. Jeśli chcemy informację o pracy, to wpisujemy ukośnik jobs, info, spacja praca. W moim przypadku to będzie górnik. I tu mamy na przykład, co? Mamy po prostu jedno żelazo równa się 3 expa albo 5 i 3 talary. A następnie co jest na serwie? Tak, jest plugin, wystarczy zabić potwora, dostajemy za to pieniądze. Nie. Z pająka nasz to są losowe i tak samo z creepera. W serwerze jest prowadzony plugin anti-creeper. Jeśli będzie nas gonić creeper, nic nie rozwali na serwie, ale może nam trochę zabrać serduszek. I dlatego są potwory. Co mamy teraz? Tak, War Plus. Wystarczy rozwalić jeden klocek i zaraz całe drzewo pada.
I tak samo jak w dżungli na wszystkich drzewach to działa. A czemu? Po co się męczyć, rozwalając na przykład sekwoję 3 minuty jeden drzewo? Wystarczy 3 sekundy rozwalić od dołu i zaraz całe drzewo padnie. Myślę, że się sprzyda ten plugin. Dalej co mamy? Tak, warp kopalnia. Co możemy w kopalni zdobyć? Żelazo, diamenty i tym podobne. Już było trochę to kopane. Możemy kopać w dół, w górę, na dół, w bok, w prawo, ukośnie, wschodni zachód i inne. Oczywiście co dalej mamy? Warp pustynia. Na pustyni możemy spotkać piasek, sand i możemy zrobić sand z 4 klocków piasku i możemy co dalej zdobyć? Możemy oczywiście kaktusy. No może jak się zarejestrowano na serwerze na początku, że nie możemy się ruszać. To jest bardzo proste, bierzemy ukośnik register, spacja, hasło, spacja, powtórzyć hasło. Inaczej ukośnik register, spacja, hasło, spacja, hasło. Jeśli chcemy się zalogować, to bierzemy ukośnik login, spacja, hasło, którym się zarejestrowaliśmy. To by było na tyle z mojej strony. Następny gameplay na pewno będzie fajniejszy, będzie wiele innych budowli. Zapraszam też na stronę serwera i na forum. Na stronie serwera możemy znaleźć wiele nowości. I to by było na tyle. Ja z wami się żegnam. Jeszcze raz zapraszam na stronę, na serwer i inne. Do zobaczenia.